Dzisiaj chciałem Wam pokazać saunę mojego autorstwa. Tutaj jest wylot ciepłego powietrza, wentylacja. Tutaj mamy komin. Tutaj nie patrzcie, że brzydko wełna, to dałem tylko na chwilę. To się obetnie nożykiem, żeby e, nie było hałasu o blachę. Z nierdzewki oczywiście. Rura kominowa, tutaj taka rozeta. No i tutaj mamy już ścianę pierwszą sauny. Ciach. Tutaj mamy wentylację. Wentylacja grawitacyjna, czyli mamy wlot powietrza za piecem na dole, a wylot po drugiej stronie i duży taki zrobiłem otwór wentylacyjny piętnaście centymetrów, żeby te, to powietrze ładnie cyrkulowało. Jeszcze oczywiście do wykończenia, bo to jest nieskończony projekt. Tutaj mam ćwierćwałek, jak widzicie w górnej części ćwierćwałki zainstalowane, ale jeszcze muszę na tej ścianie, tutaj nad ławką, ławka z bardzo fajnego dębowego, no taki z, z dębowych desek, miałem akurat takie bardzo stare. Tak jest zrobiona póki co konstrukcja, bo w przyszłości będzie jeszcze tutaj niższa ławka. I piecyk też mojego pomysłu, mojego autorstwa, dospawana ramka, a to jest zwykła koza, bardzo tania. I tutaj ta ramka jest po to, żeby kamienie do sauny były w tym miejscu. Płyty ognioodporne, całość z rury nierdzewnej do wylotu spalin. Gruba ściana, także dużo trzeba było materiałów. Drzwi oczywiście hartowane. Szyba, tu muszę jeszcze zrobić próg. I też taki mój pomysł, żeby było takie okno i tutaj taki prosty parapecik, wykończenie, jak widzicie, takie. Jeszcze termometr, jakieś tam pierdołę, to trzeba będzie gdzieś tam, wiecie, zainstalować. No i jest to moja trzecia sauna w życiu. Tutaj przewin- przewiną się teraz wam miniatury do moich filmów, gdzie zrobiłem dwie poprzednie sauny. Jeszcze jest troszeczkę małych pierdółek, ale ogólnie ten projekt już jest zamknięty. Podłoga z desek sosnowych, całkiem, całkiem ładnych. Blacha pomalowana farbą żaroodporną. No i tak to, tak to wszystko wygląda. Możecie napisać w sekcji komentarzy, co sądzicie o takiej właśnie y, saunie.